Brama zakładu karnego numer siedem w Rawiczu zamknęła się za nim z hukiem. Metaliczny zgrzyt niósł się echem po korytarzach, jakby sam beton ostrzegał innych, że przybyło coś więcej niż człowiek. Rafał Nielitos Kowalczyk szedł powoli, krokiem pewnym, ale bez arogancji. Jego wzrok był zimny, wyprany z emocji. Na szyi, tuż pod żuchwą, czerniał tatuaż, stary symbol Pruszkowa. Dla niewtajemniczonych był to tylko znak. Dla osadzonych – wyrok. Strażnik prowadzący go do pawilonu nie odezwał się ani słowem. Widział wielu cwaniaczków, psychopatów, byłych wojskowych. Ale ten, ten niósł ze sobą aurę milczenia, która ciążyła jak kamień. Kiedy minęli pierwszą celę, więźniowie podnieśli wzrok. Niektórzy szepnęli coś do siebie. Inni zamilkli, patrząc na szyję Rafała, jakby właśnie tam wisiał nóż. To on? Mruknął ktoś z głębi korytarza. Ten z Mokotowa? Co miał sprawę z Leonem? Odpowiedział mu inny, ledwo słyszalnie. Rafał szedł dalej. Nie zatrzymywał się. Nie spuszczał wzroku. Wiedział, że gra się już rozpoczęła. Cela trzysta czternaście. Metalowe drzwi skrzypnęły, a strażnik rzucił krótkie powodzenia. Nie było odpowiedzi. W środku czekało trzech. Stary recydywista z dziarami z lat dziewięćdziesiątego, chłopak z Wołomina i milczący typ, który nie zdradzał niczego, nawet spojrzeniem. W powietrzu unosił się dym, pot i napięcie. Co to za pajac? Zapytał chłopak z Wołomina z kpiną, patrząc na tatuaż Rafała. Rafał podszedł do pryczy, nie mówiąc słowa. Zdjął bluzę. Teraz wszyscy widzieli dokładnie znak pruszkowskiego orła ze skrzyżowanymi kluczami pod spodem. Ręcznie cieniowany, surowy, ale dopracowany. Nie był to tatuaż z więziennego długopisu. To było coś, co robiło się tylko na zlecenie. Cisza trwała kilka sekund, ale zdawała się trwać wieczność. Stary recydywista spojrzał na młodego i rzucił sucho. Nie kombinuj, chłopak. Jak ktoś ma taki znak, to znaczy, że już nie musi gadać. Chłopak milczał, ale wzrok miał napięty. W tej chwili wszyscy zrozumieli. To nie był zwykły osadzony. To był ktoś, kto przyniósł ze sobą cień starego układu. Ktoś, kto nawet jeśli był sam, niósł w sobie echa zorganizowanej siły, która nie wybaczała. Noc była spokojna. A może tylko tak się wydawało. Rafał nie spał. Leżał na pryczy, wpatrując się w sufit. Myśli krążyły wokół tego, co miało się wydarzyć. Wiedział, że musi zająć pozycję, nie przez przemoc, lecz przez obecność.
A jego znak na szyi był jak klucz. Otwierał każdą celę, ale też każde oko i każdą pamięć. Rano, gdy wychodzili na spacerniak, jeden z młodszych więźniów przypadkiem otarł się o Rafała. Gdy zobaczył, kogo dotknął, cofnął się gwałtownie i niemal upadł. Przepraszam, nie widziałem. Zająknął się, wyraźnie przerażony. Widziałeś wystarczająco, odpowiedział Rafał spokojnie. Strażnik, który nadzorował wyjście na dziedziniec, spojrzał tylko krótko. I choć nic nie powiedział, w oczach miał mieszankę niepewności i strachu. Wiedział, że od dziś pawilon trzyma nowa siła. Nieformalna, nienazwana, ale absolutnie obecna. Tego dnia nie było walk, nie było przekleństw, nie było szukania zaczepki. Symbol na szyi Rafała mówił wszystko. Minął zaledwie tydzień od chwili, gdzie Rafał Nielitos Kowalczyk pojawił się w pawilonie C. Choć jego cela mieściła się na końcu korytarza, to echo jego obecności rozlało się po całym bloku jak benzyna po betonie. Nikt nie znał jego dokładnej historii. Jedni mówili, że był bliskim człowiekiem Słonia, legendarnego kata Pruszkowa. Inni, że sam prowadził własną egzekucję na wrogach starego układu, zanim jeszcze trafił za kraty. Ale jedno było pewne, symbol na szyi był autentyczny. To nie była ozdoba, to był znak władzy. Znak, że za tym człowiekiem stoją duchy starego świata, świata, którego nie można było zrozumieć bez przeżycia. Słyszałeś, co zrobił na Mokotowie? Zapytał gruby Piotrek, siedząc naprzeciw celi dwieście dziewięć. Nie. Co takiego? Odpowiedział drugi. Dwóch z Wołomina próbowało mu podskoczyć. Jeden z nich już nie wstał. Drugi podobno do dziś nie mówi. A nikt nawet nie widział, że się ruszył. Szeptano coraz więcej. Strażnicy zaczęli notować wzmożoną ciszę w pawilonie. Paradoks, który w więzieniu zawsze oznaczał coś groźniejszego niż krzyki. W drugą środę po jego przybyciu doszło do czegoś, co tylko potwierdziło, że z Rafałem nikt nie zade. Podczas podziału jedzenia w kantynie Łysy Paweł, były członek grupy żoliborskiej, spróbował ominąć kolejkę. Na drodze stanął mu nie kto inny, jak Rafał. Cofnij się, powiedział bez emocji. A ty kim jesteś, żeby mi rozkazywać? Odpowiedział Łysy zaciętym uśmiechem. Wtedy Rafał zrobił krok do przodu. Odsłonił szyję, nie ruszając dłonią, i pokazał znak. Punktowy strażnik przestał oddychać, a Paweł zamarł. To była ta chwila, ułamek sekundy, który w więzieniu decyduje o wszystkim. Łysy spuścił wzrok, cofnął się i zniknął w kącie stołówki. Od tamtej chwili nie odzywał się przez kilka dni. A dla wszystkich wokół stało się jasne, ten tatuaż nie był groźbą. On był wyrokiem dla każdego, kto go zlekceważy. Wieczorem Rafał został wezwany na rozmowę do naczelnika. Oficjalnie kontrola dokumentów. Nieoficjalnie czysta ciekawość i niepokój. Kowalczyk, Nie masz jeszcze miesiąca, a już zdążyłeś zmienić atmosferę w całym pawilonie, powiedział naczelnik, przeglądając kartkę z jego aktami. Nie robię nic poza przestrzeganiem zasad, odpowiedział Rafał chłodno. Zasady są jasne, ale twoja obecność, ona wpływa na innych. Ludzie się boją. Nawet kadra. To nie moja wina, że niektórzy rozumieją symbole lepiej niż słowa. Naczelnik milczał chwilę, a potem tylko skinął głową. Dobra, nie wtrącam się, ale bądź świadomy, jesteś obserwowany. Zawsze byłem. W celi trzysta czternaście sytuacja również uległa zmianie. Stary recydywista, Zbyszek Żmija, zaczął odnosić się do Rafała z niemal wojskowym szacunkiem. Młody z Wołomina już go nie prowokował. Milczący typ zaczął czasem słuchać rad Rafała, krótko, bez słów, ale z uwagą. Atmosfera przypominała coś na kształt podziemnej hierarchii, która narodziła się bez przemocy. Jednej nocy Żmija spojrzał na Rafała, gdy ten przemywał swoje przedramię wodą z plastikowego kubka. Powiedz, ten znak, dostałeś go. Czy go sobie zrobiłeś? Rafał nie odpowiedział od razu. Przemył rękę, wyprostował się i spojrzał mi prosto w oczy. Został mi nadany. W piwnicy, w której człowiek tracił godność, a zyskiwał lojalność. Więc naprawdę byłeś jednym z nich. Byłem. I jestem. Ale dziś nie chodzi już o Pruszków. Chodzi o to, co zostało po nim. Na dziedzińcu, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Rafał siedział samotnie na ławce, obserwując innych. Nikt się nie zbliżał. Nie musiał nic robić. Jego obecność porządkowała rzeczywistość. Jeden z nowych więźniów, nieświadomy zasad, podszedł za blisko. Przez chwilę wydawało się, że Rafał go zignoruje. Ale gdy tamten powiedział: „Ej, masz fajny tatuaż. Gdzie go zrobiłeś?” W ciszy całego placu słychać było, jak Rafał wstaje. Nie pytaj o rzeczy, które cię przerastają. Nowy odszedł, blady jak ściana. I tak dzień po dniu symbol na szyi Rafała nie tylko otwierał celę. On zamykał usta, zamykał wątpliwości i powoli otwierał bramy do zupełnie innego układu w murach Ra. Minęły trzy tygodnie, odkąd Rafał pojawił się w Rawiczu. Większość więźniów już nie zadawała pytań. Kiedy widzieli go na spacerniaku, instynktownie robili mu miejsce. Kiedy siadał przy stole w kantynie, stolik był jego. Nie musiał nic mówić. Symbol Pruszkowa na jego szyi był jak królewski pierścień, rozpoznawalny, niepodważalny i budzący respekt głębszy niż niejedno pięćdziesiąt lat odsiadki. Ale to właśnie wtedy zaczęło się coś, czego nikt się nie spodziewał.
Test. Do pawilonu trafił nowy więzień. Nazywał się Igor Rusek Czerniak. Potężny, milczący, z głową wygoloną na zero. Krążyły pogłoski, że zanim go zamknęli, działał w strukturach wschodnich, blisko ludzi z Białegostoku, a może nawet dalej, z zagranicy. Nikt nie znał jego prawdziwej historii, ale jedno było pewne: nie uznawał starych znaków i miał własne zasady. Już pierwszego dnia spojrzał na Rafała inaczej niż reszta. Nie ze strachem, z chłodnym wyzwaniem. Ładny tatuaż, rzucił, przechodząc obok niego na spacerniaku, ale na zewnątrz to już nie znaczy nic. Kropka. Więźniowie wstrzymali oddech. Rafał spojrzał mu w oczy. Przez kilka sekund panowała cisza gęsta jak dym spalonych akt. Dopiero się uczysz. Gdzie jesteś? Odpowiedział spokojnie. Zaczęło się niewinnie. Drobne zaczepki, spojrzenia, przypadkowe szturchnięcia w kolejce po obiad. Igor testował granice, jak daleko może się posunąć. Ale Rafał nie reagował. I właśnie to budziło największy niepokój. Czemu nic nie robisz? Spytał Żmija któregoś wieczoru. Bo to nie ja mam coś do udowodnienia, odparł Rafał. To on musi zdecydować, jak bardzo chce się spalić. Na czwartej tygodniowej apelu wydarzyło się coś, co zmieniło układ sił. Igor, stojąc w szeregu, nagle podszedł do Rafała i pchnął go ramieniem. Celowo, brutalnie, przypadek, zapytał prowokująco. Strażnicy spojrzeli w ich stronę. Wszyscy czekali na eksplozję. Ale Rafał nie drgnął. Stał nieruchomo. Spojrzał tylko w oczy Igora. A potem uśmiechnął się. Przyjdź dzisiaj do celi trzysta czternaście. Pogadamy. Wieczorem cela trzysta czternaście była gotowa. Żmija zniknął na prośbę dyrekcji. Nikt inny nie miał odwagi wejść. Tylko dwóch ludzi widziało, jak Igor wchodził do środka. Drzwi zamknęły się za nim. Nie było słychać krzyków, nie było dźwięków walki. Tylko kilka uderzeń. Krótkich, precyzyjnych. Piętnaście minut później drzwi się otworzyły. Rafał wyszedł pierwszy. Spokojny, bez jednej rysy. Usiadł na swojej pryczy i zapalił papierosa. Igor nie wyszedł wcale. Dopiero po północy strażnicy wynieśli go, nieprzytomnego, ale żywego, z opuchniętą twarzą i rozciętą wargą. Nie powiedział ani słowa. I już nigdy więcej nie spojrzał Rafałowi w oczy. W całym pawilonie zapanowała cisza. Cisza inna niż wcześniej. To już nie był zwykły respekt. To była lojalność, którą wymusza nie siła, lecz nieuchwytna pewność. Pewność, że nikt nie podważy prawa, które Rafał przyniósł ze sobą, wyrytego na skórze i pamięci ludzi z tamtego świata. Tego wieczoru kilku starszych osadzonych przyszło do jego celi. Bez słowa położyli przed nim paczkę fajek, kawałek boczku i kartkę, symboliczne prezenty w więziennej etykiecie. Na kartce było tylko jedno słowo – uznane.
Nawet strażnicy zareagowali inaczej. Rano podczas apelu Rafał został wyczytany jako pierwszy. To nie był przypadek. Naczelnik wiedział, że balans sił zależy teraz od tego jednego człowieka. Lepszy porządek rządzony przez strach niż chaos pod przykrywką procedur. W radiowęźle pojawiła się nowa zasada. Żadnych zmian celi trzysta czternaście bez zgody działu ochrony. A dział ochrony już wiedział, że trzysta czternaście to niezwykła cela. To biuro. To tron. Rafał siedział przy oknie, obserwując podwórko, gdzie nowi nadal próbowali zrozumieć zasady gry. Żmija wrócił do celi i usiadł naprzeciwko. Wiesz, ten symbol na twojej szyi. On już nie oznacza tylko Pruszkowa. Nie musi. Ważne, że wszyscy wiedzą, co się za nim kryje. A co się kryje? Rafał spojrzał w stronę krat. Decyzja. I jej konsekwencje. Od starcia z Igorem minęły dwa tygodnie. Pawilon żył swoim rytmem, pozornie. Codzienne apli, spacerniaki, rozmowy na korytarzach, wymiana towaru przez kraty. Ale jedno było już niepodważalne. Układ sił się zmienił. Nieformalnym zarządcą został ktoś, kto nie prosił o władzę. Wystarczyło, że ją rozpoznał sobie. I że ją rozpoznali inni. Rafał nie miał sztabu, nie zbierał pod sobą ludzi. Nie musiał. Wystarczył gest, spojrzenie, jedno zdanie wypowiedziane w odpowiednim momencie. W więzieniu, gdzie każdy walczył o kawałek władzy, on nie musiał walczyć wcale. Nowy dyżurny, młody strażnik o nazwisku Tracz, próbował udowodnić swoją twardość. Był świeżo po szkole, pełen teorii i ambicji. Już pierwszego dnia zwrócił Rafałowi uwagę za niewłaściwe trzymanie rąk podczas apelu. Proszę stanąć równo, ręce wzdłuż ciała, wzrok przed siebie. Rafał spojrzał na niego długo. Spokojnie, ale nie ruszył się ani o centymetr. W tym samym momencie z końca korytarza rozległ się głos starszego strażnika. Tracz, idź do kantorka. Teraz. Młody zawahał się, ale on natychmiast. Tracz zniknął, a Rafał dalej stał tak, jak mu było wygodnie. To był sygnał. Już nawet strażnicy wiedzieli, że są granice, których nie warto dotykać. Naczelnik powiedział wprost, jeśli nie chcesz problemów, nie zaczepiaj trzysta czternastemu. W pawilonie zaczęły się dziać rzeczy nietypowe. Jeden z osadzonych, Franek z Wrocławia, został pobity za próbę sprzedaży trefnych tabletek. Ale nikt nie wiedział, kto to zrobił. I nikt nie zadawał pytań. Tydzień później przestały pojawiać się fałszywe leki. W innym skrzydle ktoś rozwiązał problem z długami. Dłużnik zniknął z celi, a wierzyciele dostali rekompensatę.
Nieoficjalnie mówiono, że Rafał zasugerował rozwiązanie. Ale to, co działo się później, przerosło wszystko. Do więzienia trafił ktoś z przeszłości. Człowiek o nazwisku Pasternak, były współpracownik jednego z rywali Pruszkowa. Kiedyś wydał kilku ludzi z układu, później zniknął. Teraz wrócił, w kajdankach i pod ochroną. Miał trafić do izolatki, ale przez błąd administracyjny przydzielono mu miejsce w pawilonie, na końcu korytarza, trzy cele od Rafała. Cały oddział zamarł. To była sytuacja zapalna. Pasternak, zdrajca, donosiciel, człowiek bez twarzy. Nikt nie wiedział, czy to prowokacja, czy przypadek. Tego wieczoru Rafał siedział w swojej celi i słuchał, jak echo rozmów niesie nazwisko nowego. Ludzie czekali, bali się, ale też byli ciekawi, co zrobi Rafał. Czy symbol na jego szyi znaczy coś także teraz? Nie musiał długo czekać. Następnego dnia, tuż przed śniadaniem, Rafał wyszedł z celi. Nie mówił nic. Minął korytarz, przeszedł obok strażnika, który tylko skinął głową. Stanął przed celą Pasternaka. Zapadła cisza. Wszyscy, którzy mieli widok na tę część korytarza, obserwowali w napięciu. Rafał zapukał raz. Otwórz. Drzwi się uchyliły. Nie mam z tobą nic do gadania, zaczął Pasternak, ale nie zdążył skończyć. Rafał wszedł, zamknął za sobą drzwi. I znów żadnych krzyków, żadnych dźwięków walki. Tylko cisza. Pięć minut później drzwi się otworzyły. Rafał wyszedł spokojnie. Na jego ręce nie było ani jednej kropli krwi. Na twarzy absolutny spokój. Pasternak już nie wyszedł. Po godzinie strażnicy znaleźli go skulonego w kącie, trzęsącego się, powtarzającego w kółko jedno zdanie. On mi tylko powiedział, że już mnie nie ma. Tego dnia cała jednostka wiedziała, że coś się zmieniło. Rafał nie musiał używać siły. Wystarczyły słowa. Ale słowa wypowiedziane przez kogoś, kto ma za sobą historię, symbol i reputację, której nie da się kupić. Wieczorem, kiedy Żmija wrócił do celi, spojrzał na Rafała z mieszanką lęku i podziwu. Ty go nie dotknąłeś, prawda? Rafał nie odpowiedział, ale on wygląda, jakby właśnie wyszedł z piekła, bo był tam przez chwilę. Odparł cicho Rafał, zaciągając się papierosem. Za kratami nikt nie zapomina. Ale tego wieczoru, po raz pierwszy, zaczęto szeptać, że Rafał to już nie tylko człowiek z Pruszkowa, że symbol na jego szyi to coś więcej. To wyrok i błogosławieństwo. Zależy, kto patrzy. Więzienie w Siedlcach miało swoje legendy, ale żadna nie rozchodziła się tak szybko, tak cicho i tak daleko, jak ta o Rafeli z celi trzysta czternastego.
Z każdym dniem jego milczenie stawało się głośniejsze niż krzyki innych. Wystarczyło, że szedł korytarzem, a rozmowy milkły. Więźniowie wstawali, nie z przymusu, lecz z instynktu. Nawet strażnicy, choć pozornie trzymali dystans, nie wchodzili mu w drogę. Kiedy patrzyli na jego szyję, wiedzieli, że ten tatuaż nie jest tylko ozdobą. To był kod, przepustka, groźba. I wtedy przyszedł list. Strażnik Marek wszedł do celi pod koniec dnia. Masz korespondencję. Bez nadawcy. Rafał spojrzał na kopertę, nie ruszając się z miejsca. Marek zawahał się, położył ją ostrożnie na prycie i wyszedł, jakby zostawiał granat bez zawleczki. Koperta była szara, bez znaczków, bez zapachu, ale miała coś innego, krótki symbol, ledwo widoczny, odbity tuszem, litera V i dwie kreski. Dla większości nic, dla Rafała wezwanie. Noc była cicha. Żmija, współosadzony, już spał. Rafał siedział w ciemności, otwierając list z chirurgiczną precyzją. W środku było tylko jedno zdanie, napisane drukowanymi literami. Czas na wyrównanie rachunków. Ktoś z twoich zdradził. Sprawdź celi dwieście dwanaście. Serce nie zabiło mu szybciej. Oddech się nie zmienił, ale jego palce zacisnęły się mocniej na papierze. Cela dwieście dwanaście należała do Krystiana, zwanego Lisem, byłego członka niższego szczebla Pruszkowa, który odsiadywał wyrok za wymuszenia. Był cichy, ostrożny, nigdy się nie wychylał. Ale jeśli to prawda... Rafał nie spał tej nocy. Następnego dnia, podczas apelu, Rafał ustawił się jak zwykle, ostatni szeregu. Gdy strażnicy odczytywali nazwiska, jego wzrok zatrzymał się na Krystianie. Lis udawał, że go nie widzi, ale jego palce nerwowo drżały. Po apelu Rafał podszedł do żmii. Potrzebuje papieru i jednej rękawiczki lateksowej. Żmija nie pytał, po prostu kiwnął głową. Wiedział, że to nie czas na pytania. Wieczorem, podczas kolacji, Rafał zniknął z pola widzenia kamer. System był przestarzały, a on znał każdy jego martwy punkt. W mroku korytarza, pod ścianą, sunął się przez zapasowe drzwi techniczne, które kiedyś sam sabotował przy jednym z przeniesień. Cela dwieście dwanaście była niedaleko. Wiedział, że strażnicy o tej porze zajęci są na drugim końcu pawilonu. Zapukał raz, krótko. Krystian otworzył. Jego twarz zbladła momentalnie. Rafał. Ja. Nie wiem, o co, wiesz.
Rafał wszedł do środka. Drzwi się zamknęły. Cisza trwała długo. Zbyt długo, jak na zwykłą rozmowę. Ale nie rozległ się żaden krzyk. Gdy drzwi otworzyły się ponownie, Krystian stał na środku celi, oparty o ścianę, z twarzą szarą jak popiół. Rafał wychodził powoli, wkładając do kieszeni mały kawałek papieru z numerem telefonu i datą. Dowód zdrady. Krystian współpracował z kimś spoza więzienia. Przekazywał informacje. Za paczki, za obietnicę zmniejszenia wyroku. Rafał nie potrzebował więcej. Kara nie musiała być fizyczna. Wystarczyło jedno zdanie, wypowiedziane na ucho do dwóch odpowiednich ludzi z pawilonu. Lis stracił lojalność. Następnego ranka Krystian poprosił o przeniesienie do izolatki. Mówił, że czuje się zagrożony. Od tej chwili już nikt nie mówił o nim inaczej jak trup na nogach. Wieczorem Rafał wrócił do celi. Usiadł na pryczy. Żmija spojrzał na niego z niepokojem. Byłeś u lisa. Już nie jest lisem. Co to znaczy? Rafał tylko wzruszył ramionami. Zdrada zjada od środka. Ja tylko otworzyłem drzwi. Tego dnia więzienie znów przypomniało sobie, że Rafał nie działał jak zwykły przestępca. On nie musiał się spieszyć. Jego czas płynął inaczej. A symbol na szyi otwierał nie tylko cele. Otwierał ludzkie słabości. Wystarczyło jedno spojrzenie, jedna informacja, jedno poruszenie w mroku. A to jeszcze nie był koniec. Dni w więzieniu toczyły się dalej, ale już nic nie było takie samo. Rafał zyskał nowy status, nieformalnego władcy celi i korytarzy, który potrafił otworzyć każdą furtkę, nie mając przy sobie ani klucza, ani nawet broni. Symbol na jego szyi nie był już tylko tatuażem, stał się legendą, znakiem rozpoznawczym, którego wszyscy się bali, a zarazem szanowali. Więźniowie, którzy kiedyś patrzyli na niego z politowaniem, teraz klękali, gdy przechodził obok. Nawet najgroźniejsi gangsterzy, twardziele odsiadujący wyroki za morderstwa i handel narkotykami, czekali na jego gest, licząc na przychylność lub choćby tylko na znak, że nie będą się musieli martwić o swoje życie. Rafał jednak nie szukał władzy dla samej władzy. Wiedział, że prawdziwa siła tkwi w kontroli informacji, w zaufaniu i w umiejętności wykorzystania słabości innych. Pewnego wieczoru, kiedy światło lampionów na korytarzu migotało, a cienie tańczyły na ścianach, do celi Rafała weszła niespodziewana wizyta, jeden z najbardziej wpływowych więźniów, Marcin Ryś, który słynął ze swojej brutalności i bezwzględności. Słyszałem o tobie, Rafał. Mówią, że masz klucz do wszystkiego, nie tylko do cel. Rafał spojrzał na niego spokojnie, bawiąc się końcówką koszuli. Kluczem jest zaufanie, a zaufanie zdobywa się krwią i milczeniem. Marcin uśmiechnął się lekko. Potrzebuję kogoś takiego jak ty. Może razem zrobimy coś, czego nikt tu się nie spodziewa.
Wspólnie zaplanowali ruch, który miał zmienić układ sił w więzieniu. Rafał miał dostęp do informacji, Marcin do siły fizycznej. To połączenie mogło doprowadzić do przejęcia kontroli nad całym pawilonem. Ale zanim zaczęli działać, Rafał otrzymał kolejną wiadomość, tym razem od kogoś z zewnątrz. Jego siostra, Katarzyna, poprosiła o spotkanie przez telefon z prawnikiem, który miał dla niego propozycję zwolnienia warunkowego. Ten wieczór był pełen napięcia. Rafał wiedział, że musi zdecydować, pozostać i zbudować swój nowy świat za kratami, albo zawalczyć o wolność i spróbować rozpocząć życie na nowo. Symbol Pruszkowa na jego szyi ciążył coraz bardziej, przypominając o przeszłości, której nie da się zmazać. Spotkanie z prawnikiem było krótkie, lecz obiecujące. Miała się odbyć rozprawa, na której można było wykazać, że Rafał współpracuje i jest gotów na resocjalizację. Szansa była realna, ale też ryzykowna. W więzieniu zapanował chaos, gdzie plotki o planowanym przejęciu władzy rozeszły się jak pożar. Rafał i Marcin musieli działać szybko, ale z rozwagą. Podczas jednej z nocy, gdy większość więźniów spała, przeprowadzili akcję, przejęli kontrolę nad kilkoma kluczowymi celami, zabezpieczyli kontakty z innymi gangami i ustalili nowy porządek. Symbol na szyi Rafała otworzył im drzwi do tajemnych przejść i ukrytych magazynów. Kiedy nadszedł dzień rozprawy, Rafał siedział w sądzie z kamienną twarzą. Wiedział, że to będzie walka nie tylko o jego wolność, ale o możliwość wyjścia z cienia Pruszkowa. Adwokat przedstawił argumenty o jego współpracy, o wpływie na poprawę bezpieczeństwa w więzieniu i o chęci zmiany. Sędzia, zaskoczona spokojem i opanowaniem Rafała, zgodziła się na warunkowe zwolnienie po sześciu latach zamiast dziesięciu. W drodze powrotnej do więzienia Rafał poczuł mieszankę ulgi i niepewności. Symbol Pruszkowa nadal był z nim, na szyi, w sercu, w pamięci. Wiedział, że wolność to nie koniec drogi, ale początek nowej walki. Gdy wrócił do celi, Marcin i inni więźniowie patrzyli na niego szacunkiem. Rafał nie był już tylko człowiekiem z tatuażem, był legendą. Na końcu korytarza, w cieniu więziennych murów, Rafał spojrzał na swój tatuaż i szepnął do siebie. Symbol ten otworzył mi każdą celę, ale prawdziwe drzwi do nowego życia muszę otworzyć sam.